Robimy tiramisu. O takie. Klasa, co? Z serka wiejskiego. Kupiłam sobie pół kilo, bo ja zawsze narzekam, że mało, że ja to się nie najem, więc może pół kilo zatka mi dupę. Pierwsze co, to zrobimy sobie przelew, w sensie kawkę. Kurde. Wow, wow. Kawka jest zrobiona. Ja wiem, że do tiramisu dodaje się alkohol migdałowy, ale to jest dom Boży. I ja takich rzeczy nie mam, więc dodamy takie coś. Migdał z Maroka. Maroko Coco. Słuchajcie, według mnie ten serek to trzeba zmielić ze słodzikiem, żeby to słodkie było. I fit! I jeszcze dodam do środka taką wanilię.
Oh my God.
No i co? Masa, słuchajcie, jest. Pachnie waniliowo ładnie. Składamy to do kupy. W takim będę robić. Mam jakieś takie biszkopty okrągłe, mogą być. Cyk biszkopta w kawę i poukładamy sobie tak tu. A teraz na to kremik. Cholera. I druga warstwa. Jeszcze sobie sypniemy tutaj kakao.
Wow!
I do lodówki. Widzowie, przyszedł czas na teścik. Jest tego dużo, więc już jestem zadowolona. Boskie, bez kitu boskie. W końcu mi się coś udało. A pełen przepis znajdziesz w opisie. Besos.